Cześć, witam Was, ja jestem TheJopek. W dzisiejszym odcinku nauczymy się, jak zrobić półautomatyczną farmę melonów. Tak, idziemy na płaski teren. Tu zrobimy sobie na 4, 5, 7, 8. I tak, zamykamy to. I teraz jest taka opcja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli bez tego klocka, czyli to. Tak, muszę zrobić to na równo na 8. Jak wiecie, zrobicie już to sobie na 8, to dobra, to już jest na 8. Na każdym z czwartych klocków 3, 4, trzeba zrobić dwa otwory, tak. Tutaj, tutaj jeden piston. <clears throat> I tutaj idzie na przykład redstone, bo ja już to na szybko robię. I piston się zamyka i otwiera. Ok, no i przyciąga nam klocek. I do tego potrzebujemy piston nie klejący się. Ok, czekajcie, ja to zrobię i zaraz się widzimy. Kiedy już mamy coś takiego, to teraz musimy wypełnić pod ziemią, pod tym piaskiem albo pod ziemią wodą. Musicie zalać to po prostu tak jak ja lawą, to wy to musicie zalać wodą. Ja to zrobię i zaraz się widzimy. Kiedy już mamy coś takiego, <clears throat> to teraz musimy wziąć motykę. Tak, motykę. W tym przypadku diamentową. I zrobić to po prostu tak pole. I po prostu jeżeli już zrobimy tak pole całe, to zaraz wam pokażę, bo tutaj trzeba guzik jeden <laughs> nacisnąć i to daje nam półautomatyczną farmę. W bardzo łatwy sposób. Teraz bierzemy nasiona, czyli tu są nasiona, tu są nasiona, nie ma tych nasion. Dobra, poczekajcie, ja znajdę nasiona i zaraz się widzimy. Kiedy już wam urosły nasionka, po prostu podchodzicie do tej dźwigni, ciągniecie za nią. A zapomniałem o jednej rzeczy, tutaj zalewacie wodą. W każdym miejscu za pistonem zalewacie wodą. Ciągniecie za dźwignię, woda zalewa, zbiera wam plony. Wy odchodzicie i tylko zbieracie plony i cała filozofia tej półautomatycznej farmy. Dziękuję za oglądanie, do widzenia, TheJopek.